Najbardziej energiczna rasa psa. Jack Russell Terrier. Jack Russell Terrier to pies zwinny, szybki i pełen energii, potrzebujący regularnej aktywności fizycznej. Są bardzo żywiołowe i zawsze gotowe do zabawy. To inteligentna rasa, która szybko się uczy. Ze względu na ich bystrość mogą być również niezależne i uparte. Trzeba poświęcić czas na ich wychowanie i ustalenie granic. Jack Russell Terriery są znane z odwagi i pewności siebie. Mimo swojego niewielkiego rozmiaru, często myślą o sobie jako dużych psach. Potrzebują dużo ruchu. Są świetnymi towarzyszami dla osób prowadzących aktywny tryb życia, a także idealnymi partnerami do różnych form sportu psiego, takich jak agility. To psy bardzo lojalne wobec swoich właścicieli. Mają silną więź emocjonalną i często potrzebują dużo uwagi i interakcji z ludźmi. Jack Russell Terriery są pierwotnie rasą myśliwską. Lubią węszyć i polować. Dlatego ważne jest, aby nad nimi pracować i kontrolować te instynkty. Obserwuj po więcej pieskich ciekawostek.